Witajcie w trzecim odcinku tajemnic i ciekawostek Vice City. Dzisiaj zaczniemy od statków widmo, ale i nie tylko, są tam również żaglówki. Zwróćcie uwagę, że one po pewnym czasie znikają, dlatego widmo. Patrzcie na ten statek, zaraz zniknie. No muszę przyznać, że ludzie z Rockstar Games są bardzo pomysłowi. Kurwa, ile jeszcze? O proszę, i zniknął. Kolejną tajemnicą będzie łódź podwodna nad nami. Podobna sytuacja jak w San Andreas, tylko że tu ją trudniej znaleźć. Pewnie zastanawiacie się, gdzie kupiłem tą łódź, już tłumaczę, po prostu podpierdoliłem ją gliniarzom, kiedy srali jedząc pączki. Północne wody Vice City kryją bardzo wiele sekretów. Kolejną tajemnicą będzie ogromny wrak statku, prawdopodobnie z Liberty City, ale dlaczego akurat z Liberty City, zaraz zobaczycie. No proszę, oto i on, za chwilę zobaczycie pewny napis na nim. Chartered Libertine Lines, po tym napisie możemy wnioskować, że jest z Liberty City. Nie jest to jedyny taki statek, istnieje drugi, tylko że na drugim końcu miasta. Zaraz zobaczymy drugi wrak statku. Pokażę wam pewną sztuczkę, patrzcie uważnie, teraz jestem tutaj, a teraz tu, hehe, nie róbcie tego w domu. Jestem lepszy od Harry'ego Pottera, hehe. Kurczę, akurat musiałem wziąć łódkę z jakimś kutasem na górze. Tralalalala, Maja ciąga Gucia za jaja.
Ten statek jest w przeciwieństwie do tamtego na drugim końcu miasta.
Definitely fresh. All you fly guys and fly girls, troopers and troopettes. Check it out, you're on wild style. Now stay out of trouble and stay out of that other man's car.
No kurwa, po pijanemu się nie płynie, co za ludzie, przecież wiadomo, że rozpierduchę mogę robić tylko i wyłącznie ja. No się trochę zagadałem, ale i tak nie ma co komentować tego statku, bo jest identyczny jak ten, którego zobaczyliśmy wcześniej. Ale tu capi jakimś zmielonym gównem. Przejdźmy do następnej ciekawostki. Zobaczymy teraz auta na dnie oraz drzewo, na które możemy wejść. Zaczniemy może najpierw od drzew. Ze względu, że tych drzew jest od groma, pokażę tylko jedno. Możecie je rozpoznać po charakterystycznej krzywej postawie. Przejdźmy do samochodów. No i co tu by mówić, dodam, że są one na dnie, ale to pewnie zauważyliście. Heh, jazda po pijanemu, a myślałem, że tak robią tylko Polacy. Hopsasa. No zobaczmy je z bliska. Jesteśmy pod mostem, który świeci w nocy, ten, którego zobaczyliśmy w poprzednim odcinku. No widać, nie tylko Polacy to pijacy, ale tylko niektórzy i jakby co to żart, hehe. Pokażę wam teraz taką fajną piłeczkę, którą możemy znaleźć na plaży. Ronaldinho. Ma nawet znaczek firmowy Biedronki. Jak zauważyliście, możemy odbijać głową. Mój rekord to 13 chyba, bo nie pamiętam. Hura, ale fajnie. Ach, 360, dobra, pora użyć mocniejszego kalibru. Ale zapierdala w górę. Nie no, gdzie moja piłeczka? Zaraz się rozbeczę. Jak moja mama dowie się, że ją wcięło, skopie mi tyłek, wrzuci do łajna i poprawi klapkiem firmy Kubota. No nigdzie nie widać. Całe szczęście, że to był sen, ale rzeczywiście tam jest ta piłka. Pokażę wam zaraz drugą, jest ona niedaleko mojej willi, którą pokazywałem wam w pierwszym odcinku. Tylko muszę uważać, żeby nie wpadła do wody, bo spotka mnie los opisany przy pierwszej piłeczce. Oj, wpadła na górę. No pora użyć mocniejszego kalibru. Wow, ale wysoko.
Ronaldinho. Muszę uważać, żeby nie wpadła do wody. Muszę uważać, żeby nie wpadła do wody. Muszę uważać, żeby nie wpadła do wody. No i kurwa wpadła. No nie, ona to nie. No i co teraz? Idę się schować. No to teraz mam przesrane. Zobaczymy teraz kanał ze znaczkami Rockstaru. Dodam, że o tej ciekawostce poinformował mnie użytkownik 95 z dzich. Dziękuję mu za to i pozdrawiam. Ten kanał jest w małym Haiti. No i proszę, oto jeden z nich. Co za gówno. Tralalala. Jest to ostatnia ciekawostka w tym odcinku. Na razie ziomy.